Cześć! Witamy na wystawie w Fabryce. To, co widzicie za mną, to oryginalna brama, która witała i żegnała gości wjeżdżających na teren F S O od strony ulicy Kotsisa. Natomiast tematem dzisiejszego odcinka jest Polonez za milion złotych. Dokładnie tyle trzeba było zapłacić za podstawową wersję wyposażenia Poloneza w osiemdziesiątym czwartym roku. Trzymam w ręku fakturę z listopada osiemdziesiątego czwartego roku na kwotę dokładnie milion trzydzieści trzy tysiące osiemset złotych. Fakturę za samochód, który stoi za mną. Co dostawał klient kupujący Poloneza w osiemdziesiątym czwartym roku, płacący milion trzydzieści trzy tysiące złotych i ile to było wtedy pieniędzy? Słuchajcie, mniej więcej można szacować, że odpowiada to dzisiejszej kwocie pół miliona złotych, przeliczając to na podstawie średniorocznych zarobków z osiemdziesiątego czwartego roku i odnosząc to do współczesnych dzisiejszych zarobków. Czy to dużo? No słuchajcie, kogo z Was stać na samochód za pół miliona złotych? Mnie? Na pewno nie. Co dostawaliśmy za te pół miliona złotych? Szczęśliwie z tym samochodem mamy listę wyposażenia dodatkowego, jaka była dostępna w Polonezie w podstawowej wersji wyposażenia, tak zwanym Golasie wersji Kryzys bądź wersji C. Listę, która obejmowała co najmniej trzydzieści jeden pozycji i zostawiała jeszcze kilka pustych miejsc na dopisanie dodatkowego wyposażenia. Sprawdźmy, co miał, a czego nie miał Polonez stojący za mną. Oryginalną listę wyposażenia odbyliśmy na ksero po to, żeby móc nanosić na niej notatki i spróbujemy teraz przejść dookoła samochodu i zobaczyć, czego mu brakuje, a za co właściciel dopłacił. Pierwsza pozycja na naszej liście wyposażenia to pokrycia siedzeń tkanina za osiem tysięcy złotych w osiemdziesiątym czwartym roku, czyli dzisiaj odpowiada to kwocie mniej więcej czterech tysięcy złotych. Jak widać, kupując tego Poloneza w osiemdziesiątym czwartym roku, właściciel dopłacił właśnie za taką wersję wyposażenia. A druga pozycja na liście to zegar czasowy za astronomiczną kwotę pięciu tysięcy złotych. Jak widać, w tym przypadku nie zdecydowano się na jego zakup. Obrotomierz dwa tysiące sześćset złotych, czyli na dzisiejsze około tysiąc trzysta złotych, też nie znalazł się w tym aucie. E, auto, jak widać, nie najeździło się długo w swojej historii, ma przejechane dwanaście tysięcy pięćset pięćdziesiąt cztery kilometry i widać, że ten przebieg jest oryginalny, dlatego że kierownica i elementy wyposażenia wnętrza nie noszą praktycznie żadnych śladów zużycia. Czwarta pozycja na liście to wkład zapalniczki. Jak widać, gniazdo zapalniczki miał każdy Polonez, natomiast za wkład trzeba było dopłacić trzysta pięćdziesiąt złotych, czyli około sto siedemdziesiąt pięć złotych na dzisiejsze pieniądze.
Coś, czego nie ma ten Polonez i nie miał w zasadzie żaden wyjeżdżający z fabryki samochodów osobowych poza wersjami specjalnymi, które wyjeżdżały z oddziału na Annopolu, to radio. Nie jest niczym dziwnym, że samochody w latach osiemdziesiątych nie miały go na wyposażeniu standardowym. Jest to element, który można było dokupić gdzieś w Polmozbycie, bądź właśnie zamówić wybitnie specjalną, luksusową wersję wyposażenia w zakładzie, który zajmował się kompletowaniem takich wersji na warszawskim Annopolu. Pozycja numer pięć na naszej liście wyposażenia to lampy przeciwmgłowe przednie. Jak widać, samochód ich nie ma. Nie dość, że nie ma tych lamp, to nie ma też uchwytów do ich zamocowania, bo faktycznie za to trzeba było dopłacić i to nie mało, bo zestaw uchwytów z lampami kosztował trzy i pół tysiąca złotych, czyli prawie tysiąc osiemset złotych na dzisiejsze pieniądze. Ten Polonez, jak widzicie, ma z przodu zamontowany zderzak plastikowy. Nie wynika to z jakiejś dziwnej kompletacji i tego mitu, że fabryka dawała to, co było. W tym miejscu powinien być taki siermiężny, stalowy zderzak z bocznymi plastikowymi okuciami. Natomiast uległ on uszkodzeniu jakieś trzydzieści lat temu w konfrontacji z jakimś małym słupkiem, e, ogrodzeniowym i został zastąpiony tym, co był w stanie dokupić ówczesny właściciel. dwieście złotych trzeba było dopłacić za lampkę oświetlającą bagażnik, coś co znajduje się w każdym Polonezie Borewiczu pod tylną półką. Jak widać, tu jej nie ma. Kolejna pozycja na liście to wykładzina bagażnika Bounce, czyli taka materiałowa w miejsce jakiejś skajowej bądź plastikowej. Pod taką materiałową wykładziną można było zamówić coś, co występowało w bardzo wielu Borewiczach w wyposażeniu luksusowym w latach osiemdziesiątych, czyli styropianową podłogę bagażnika, e, która na tej liście wyposażenia kosztowała osiemset złotych. Wyposażenie, które mogłoby się wydawać standardowym, czyli wycieraczka szyby tylnej wraz ze spryskiwaczem, też wymagała dopłaty. Według listy z osiemdziesiątego czwartego roku kosztowała cztery i pół tysiąca złotych i w tym egzemplarzu też zdecydowano się z niej zrezygnować. No skoro już jesteśmy przy wycieraczkach, to programator pracy wycieraczek szyby przedniej, z którego też w tym aucie zrezygnowano, kosztował ówcześnie dwa tysiące złotych. Z tym aucie zrezygnowano też z listwy ozdobnej krawędzi dachu za tysiąc dwieście złotych i ze wszystkich nierdzewnych listew na krawędzi wszystkich czworga drzwi za kwotę czterech tysięcy złotych. Na tak małej powierzchni, jaką jest tapicerka drzwi tylnych, można było zamówić aż trzy elementy wyposażenia dodatkowego. Pierwszym jest popielniczka i tu ktoś za to dopłacił tysiąc złotych ówczesnych złotówek. Innym, którego tutaj nie mamy, jest odblask charakterystyczny dla polonezów z początku lat osiemdziesiątych. Za takie odblaski drzwiowe trzeba było dopłacić w osiemdziesiątym czwartym roku sześćset złotych.
Coś, na co zdecydował się pierwszy właściciel tego samochodu, to podłokietniki duże. Cokolwiek to znaczy, bo ja przez dwadzieścia pięć lat śledzenia różnych polonezów, innych podłokietników niż takie nie widziałem. Jeśli ktoś z Was widział podłokietniki inne niż duże, być może małe, podobne do tych, które występują w dużych Fiatach, napiszcie w komentarzu. Pozycja numer osiemnaście, wyceniana na trzysta ówczesnych złotych, to ten kawałek plastiku, nakładki boczne foteli. A coś, czego ten samochód też nie ma, a co było bardzo drogim elementem wyposażenia, to gumowo-metalowe listwy okalające całe nadwozie. Słuchajcie, w osiemdziesiątym czwartym roku zestaw takich listew kosztował pięć i pół tysiąca złotych, co w sumie nawet na dzisiejsze pieniądze nie jest kwotą szokującą, bo dzisiaj za oryginalny komplet takich listew musimy zapłacić zdecydowanie więcej. W miarę standardowym wyposażeniem każdego Poloneza z lat osiemdziesiątych jest wisząca podsufitka. Natomiast coś, czego ten egzemplarz nie ma, a za co trzeba było dopłacić osiemset złotych, to cykorłapki, uchwyty dla pasażerów jadących na tylnej kanapie. Dopłacić trzeba było też za bezwładnościowe pasy bezpieczeństwa i to aż osiem i pół tysiąca złotych. Dlatego ten egzemplarz ma te tańsze, statyczne. Takim typowym atrybutem i znakiem rozpoznawczym najbiedniejszej wersji Poloneza są metalowe zderzaki i brak tej półeczki, która występuje w zderzakach z tworzywa. Komplet zderzaków z tworzywa kosztował w osiemdziesiątym czwartym roku siedem i pół tysiąca złotych. W tym egzemplarzu przedni jest już wymieniony na taki z tworzywa. Chciałbym powrócić do oryginału i poszukuję takiego zderzaka, dlatego jeśli ktoś z Was ma taki zderzak bądź wie, gdzie można go kupić, piszcie w komentarzach. Inną rzeczą, za którą trzeba było dopłacić, patrząc na tył Poloneza, to spoiler na drzwiach tyłu nadwozia, czyli coś, co było montowane w tym miejscu. Taki gadżet kosztował ówcześnie cztery tysiące sto złotych. Astronomiczną mogłoby się wydawać kwotę pięć tysięcy sześćset złotych należało dopłacić za lusterko montowane w tym trójkąciku, lusterko regulowane od wewnątrz. W tym egzemplarzu mamy lusterko na płacie drzwiowym, dosyć ciekawe, plastikowe, sygnowane Cromodora. Część elementów wyposażenia Poloneza w najbiedniejszej wersji po prostu nie występowała, a część z nich można było zastąpić innymi elementami produkcji zachodniej. I tak w tym egzemplarzu mamy krajowe opony Stomil D sto dwadzieścia cztery. Można je było za dopłatą dwóch i pół tysiąca złotych zastąpić na ogumienie typu Uniroyal.
Coś, z czego zrezygnowano w najbiedniejszej wersji, to na przykład spoiler pod zderzakiem, który kosztował cztery i pół tysiąca złotych. Najbiedniejsza wersja Poloneza nie ma tak podstawowego elementu, jakim jest pełne nadkole wypełniające przestrzeń nad przednimi kołami. Zamiast tych pełnych nadkoli wykonanych z laminatu są tu takie szczątkowe, pionowe nadkola zasłaniające tylko klakson. Polonez w najbiedniejszej wersji wyposażenia potrafił nie posiadać tak podstawowej rzeczy, jaką jest wykładzina przegrody czołowej. Za ten element trzeba było dopłacić tysiąc siedemset złotych. dwa tysiące kosztowała wykładzina głusząca maski. W tym egzemplarzu zrezygnowano też z mocniejszego silnika osiemdziesięciodwukonnej jednostki na rzecz podstawowej siedemdziesięciopięciokonnej. Dopłata za mocniejszy silnik to było dziewięć tysięcy złotych. Dopłata za pięciobiegową skrzynię biegów, której też w tym aucie nie ma, to astronomiczne dziesięć tysięcy pięćset złotych. Kompletacja tego egzemplarza jest o tyle ciekawa, że pomimo braku mocniejszego silnika i pięciobiegowej skrzyni znalazł się tu, e, elektroniczny zapłon połączony z systemem odzyskiwania par paliwa amerykańskiej firmy Olson, który kosztował piętnaście i pół tysiąca złotych. Ostatnim, najbardziej absurdalnym elementem wyposażenia tego auta, takiego detuningu, jest przednia szyba, która jest tylko hartowana, nie jest laminowana, nie jest klejona. Oszczędność w stosunku do klejonej szyby to trzy i pół tysiąca złotych. Dopłacając pięć i pół tysiąca złotych można było zamówić w górnej części tej szyby jeszcze przeciwsłoneczny pasek. Kompletacja tego Poloneza jest naprawdę irracjonalna. Mamy tutaj słabszy siedemdziesięciopięciokonny silnik, czterobiegową skrzynię i ten horrendalnie drogi system Olsona połączony z elektronicznym zapłonem, który z założenia miał wpływać na poprawę spalania tego samochodu. Jaki sens miało montowanie tego do biednej wersji z czterobiegową skrzynią i słabszym silnikiem? Nie mam pojęcia, natomiast bardzo dużo egzemplarzy najbiedniejszego Poloneza, jakie widziałem przez ostatnie dwadzieścia pięć lat, właśnie taki system Olson pod maską posiadały. Co jeszcze posiadały te egzemplarze? Bardzo często w Polonezach lakierowanych na biało występowały też przepiękne niebieskie szyby. Niestety ten egzemplarz ma szyby niebarwione, co sprawia, że jest troszeczkę mniej atrakcyjny wizualnie. Cała ta lista wyposażenia dodatkowego, trzydzieści jeden pozycji, sumuje się do kwoty stu dwudziestu pięciu tysięcy pięciuset pięćdziesięciu złotych, co stanowi około dwanaście procent wartości całego Poloneza. Czy to dużo?
Słuchajcie, z perspektywy czasu może się wydawać, że dwanaście procent pomiędzy najtańszą a najbogatszą wersją to nie tak dużo, natomiast w połowie lat osiemdziesiątych w czasach kryzysu takie oszczędności były wymierne dla każdego gospodarstwa domowego. Czy tak było w tym przypadku? Słuchajcie, śmiem wątpić, dlatego że ten egzemplarz, przy którym stoję, to wersja eksportowa na rynek chiński. Jeden z niewielu polonezów, które w połowie lat osiemdziesiątych zostały wysłane bądź nie wysłane, jak w tym przypadku, na e, kontynent azjatycki. Jaka była historia tego egzemplarza? No, w miarę typowa. Przyszedł polski klient z pieniędzmi, wycofał auto z eksportu i odkupił je prosto z transportu ze statku w Gdyni. Poza tym niesamowicie ciekawym egzemplarzem Poloneza w wersji Kryzys na wystawie w fabryce zobaczycie też takie egzemplarze jak ten Mistral, czyli produkt eksportowy na rynek francuski. Mamy też pierwszą serię Caro, tak zwane wąskie Caro. Normalne wersje Poloneza Borewicza, najbardziej luksusowe spośród tych, które były produkowane. Takie późne plusy z dwutysięcznego czy dwa tysiące trzeciego roku i masę innych wersji Poloneza. Praktycznie wszystko, co powstawało w F S O, zobaczycie tu, w lakierni Fabryki Samochodów Osobowych na Żeraniu. Zapraszamy.